Kto by pomyślał, że zaledwie sto dwadzieścia lat świetlnych od nas znajdzie się planeta, na której odkryto pierwsze oznaki życia. Po raz kolejny mamy do czynienia z absolutnym majstersztykiem kosmicznego teleskopu Jamesa Webba. Ten cud techniki spojrzał swoimi bystrymi oczami na odległy świat i odkrył tam pierwsze oznaki życia pozaziemskiego. Egzoplaneta K dwa osiemnaście b szokuje naukę od pierwszych analiz. Planeta ta jest najwyraźniej bogatym w wodę światem i może być siedliskiem znacznie większej ilości życia niż nasza Ziemia. K dwa osiemnaście b to egzoplaneta, która już zapewniła sobie miejsce w podręcznikach astronomii. Znajdująca się nieco ponad sto dwadzieścia lat świetlnych od nas planeta krąży wokół czerwonego karła. Na K dwa osiemnaście b wykazuje znaczące oznaki procesów biologicznych, co czyni ją jednym z najbardziej poszukiwanych obiektów badań. Teleskop Jamesa Webba był w stanie znaleźć cztery oznaki form życia w środowisku planety i jak dotąd jest to uważane za absolutny wyjątek. Sensacyjny raport podsyca teraz wiele nadziei na znalezienie prawdziwego życia we wszechświecie. Dzięki doskonałym analizom spektrometru Jamesa Webba naukowcy szybko byli w stanie dostrzec, że świat ten odgrywa szczególną rolę wśród egzoplanet. Kiedy analizy wykazały dowody na obecność dużych ilości wody na początku badania, naukowcy byli już zaniepokojeni, a to, co nastąpiło później, może na zawsze zmienić naszą naukę. Po raz pierwszy patrzymy na planetę, która może odpowiedzieć na pytania, czym właściwie jest życie i jak powstaje. Co więcej, świat ten może udowodnić nam, że różnorodność życia we wszechświecie jest większa, niż mogliśmy sobie wcześniej wyobrazić. Pytania o to, ile form życia istnieje we wszechświecie i jak one wyglądają, interesują nie tylko naukowców, ale także wielu zwykłych ludzi. Dzięki badaniu K dwa osiemnaście b możemy być o krok od udzielenia odpowiedzi na te pytania po raz pierwszy. Cztery biomarkery nie tylko dostarczają dowodów na istnienie życia bogatego w wodę, ale także po raz pierwszy poważnych dowodów na istnienie życia pozaziemskiego. W środowisku K dwa osiemnaście b znaleziono między innymi dowody na obecność metanu i dwutlenku węgla. Oba gazy, zwłaszcza gdy występują razem, są wyraźnymi oznakami procesów organicznych i życia. Siarczek dimetylu K dwa osiemnaście b. Dowód na istnienie życia. Metan i dwutlenek węgla w połączeniu z wodą można już określić jako jackpot w poszukiwaniu życia we wszechświecie. Kolejne znalezisko jest jeszcze lepsze i mamy teraz pierwszą analizę spektrometryczną planety, która wykazuje tak wyraźne oznaki życia, że znalezisko to jest uważane za sensację naukową.
Gazem, który jest niemal jednoznacznie uznawany za dowód życia, jest siarczek dimetylu. Prawdopodobnie niewielu słyszało o tym gazie, a na Ziemi nie jest on aż tak spektakularny, ale we wszechświecie jest. Siarczek dimetylu, w skrócie D M S, wytwarzany jest w czasie metabolizmu alg i występuje w dużych ilościach w pobliżu mórz, oceanów czy dużych terenów podmokłych. Można sobie wyobrazić, że odkrycie D M S w pobliżu planety oznacza nic innego jak to, że w oceanach tej egzoplanety musi istnieć życie. Glony są najprostszymi formami życia na naszej planecie i prawdopodobnie zamieszkiwały pierwotne oceany Ziemi na długo przed pojawieniem się pierwszych prostych ryb, ślimaków i mięczaków. Jednak algi były najprawdopodobniej prekursorem tego życia i rośliny te mogą być jednym z kluczy, których potrzebujemy, aby zrozumieć ewolucję życia. D M S na K dwa osiemnaście b może być postrzegany jako dowód na istnienie przynajmniej glonów w oceanach świata. Tam, gdzie są glony, może istnieć dalsze życie. Pomimo swojej sensacyjnej natury, znalezisko jest obecnie nadal traktowane z ostrożnością. Renomowani naukowcy nie chcą jeszcze mówić o znalezieniu pierwszych kosmitów, choć wszystko na to wskazuje. D M S wraz z metanem, dwutlenkiem węgla i dużymi ilościami wody to poważne przesłanki wskazujące na pierwszą nadającą się do zamieszkania planetę, jaką znaleźliśmy we wszechświecie. Przyjrzyjmy się bliżej metanowi. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak ściśle metan jest związany z życiem, perspektywy życia na K dwa osiemnaście b ponownie dramatycznie wzrosną. Precyzyjne analizy spektrometru Jamesa Webba wykazały mieszankę metanu i dwutlenku węgla, która przemawia za biologicznie aktywnym światem. Dla porównania, księżyc Saturna Tytan również zawiera duże ilości metanu, ale brakuje na nim innych biomarkerów, takich jak woda czy tlen. Jest bardzo prawdopodobne, że Tytan jest niezamieszkany lub istnieją na nim tylko bardzo proste bakterie oparte na metanie. To, czy oceany z ciepłą wodą i glonami muszą prędzej czy później wytworzyć wyższe formy życia, jest jedną z największych tajemnic ewolucji życia i właśnie to chcemy odkryć. K dwa osiemnaście b i ekscytujące odkrycie biosygnatur w środowisku planety może być kolejnym ważnym krokiem w kierunku zrozumienia, w jaki sposób życie powstaje we wszechświecie i jak się rozprzestrzenia. Na Ziemi metan jest wytwarzany głównie przez mikroorganizmy. Inne ważne źródła obejmują przewód pokarmowy przeżuwaczy i duże pola ryżowe. Mikroorganizmy metanogenne nie żyją na metanie, ale wytwarzają go w trakcie swoich procesów metabolicznych. Wraz z D M S złoża metanu na K dwa osiemnaście b wskazują na co najmniej jedną rzecz – obfite życie roślinne. Na Ziemi algi i niektóre gatunki fitoplanktonu wytwarzają duże ilości D M S, które można następnie znaleźć w atmosferze naszej planety. Sulfonioproponian dimetylu jest wytwarzany w procesach rozkładu w ekosystemach przybrzeżnych, skąd przedostaje się do atmosfery.
Jak dokładnie wygląda powierzchnia K dwa osiemnaście b? Możemy zrobić wiele, ale niestety nie jesteśmy jeszcze w stanie dokładnie przyjrzeć się powierzchni egzoplanet. Teleskop Jamesa Webba wykorzystuje swoje spektrometry do analizy światła, które odległe planety pochłaniają od swoich gwiazd, a następnie ponownie emitują. Interakcje te tworzą specjalny wzór światła o różnych długościach fal. Woda i oceany odbijają światło inaczej niż lasy, góry czy pustynie. Teleskop Webba może badać światło w środowisku planety pod kątem gazów, a tym samym znajdować biomarkery takie jak metan i D M S w przypadku K dwa osiemnaście b. Dzięki naszej technologii widzimy rodzaj świetlnego odcisku planety, ale nie mamy dokładnego obrazu powierzchni. Widzimy opary oceanów, produkty metabolizmu glonów lub organizmów jednokomórkowych i być może będziemy w stanie zeskanować dwutlenek węgla wydychany przez formy życia zamieszkujące taki świat. Nie możemy jednak zobaczyć tych form życia, więc niestety nie możemy dokładnie określić, jak wyglądają. Dane z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba mówią nam, że K dwa osiemnaście b to duży wodny świat. Około ośmiu i sześciu dziesiątych razy większa od naszej Ziemi i spowita gęstą wodorową atmosferą, planeta ta jest jednym z tak zwanych światów Hycean, klasy planet, które naukowcy dopiero niedawno odkryli we wszechświecie. Odkrycie światów hyceanicznych było sporym zaskoczeniem, ponieważ naukowcy wcześniej zakładali, że woda we wszechświecie jest raczej rzadkością. Kiedy pojawiła się ta nowa kategoria planet, było to prawie tak, jakby gigantyczne, kosmiczne, latające krople wody nagle pojawiły się przed oczami badaczy. Hyceaniczne światy są nawet bardziej pokryte wodą niż nasza Ziemia i są znacznie większe niż przeciętne skaliste światy. To sprawia, że ten typ planet jest szczególnie ekscytujący, ponieważ tam, gdzie jest tak dużo wody, prawdopodobieństwo istnienia życia jest bardzo wysokie. Planety te są również często nieco cieplejsze niż nasza Ziemia i mogą być czymś w rodzaju dużych, ciepłych szklarni. Jeżeli planety te nie są zbyt gorące, mogłyby zapewnić optymalne warunki do pojawienia się bogatego życia. Wyobraźmy sobie pokryte oceanami superświaty z bogactwem życia w ich wodach, jak najbardziej kolorowe rafy w naszych morzach. Nie możemy również wykluczyć, że taki świat mógłby wytworzyć wyższe formy życia związane z wodą. Cywilizacje zamieszkujące wodne światy mogą być dziwacznymi hybrydowymi stworzeniami złożonymi z ryb i inteligentnych form życia. K dwa osiemnaście b może być pierwszą oznaką obfitego życia we wszechświecie i możemy mieć nadzieję, że nasze wyobrażenia science fiction o szalonych kosmitach i kolorowych formach życia wkrótce się spełnią. Będziemy musieli poczekać i zobaczyć. Obecnie naukowcy pracują nad nową technologią, która umożliwi nam jeszcze lepsze skanowanie biomarkerów i produktów przemiany materii na odległych planetach, a tym samym ustalenie, czy istnieją dalsze podobieństwa do form życia na naszej planecie.
Tajemnica. Dziwna poświata wokół WASP siedemdziesiąt sześć b. WASP siedemdziesiąt sześć b może nie jest jednym z gorących kandydatów do znalezienia życia w kosmosie, ale planeta ta nieustannie przedstawia astronomom nowe tajemnice, ponieważ dziwnie świeci. Egzoplaneta ta jest gorącym Jowiszem w gwiazdozbiorze ryb i krąży tak blisko swojej gwiazdy, że jej dzienna strona rozgrzewa się do niewiarygodnej temperatury dwa tysiące czterysta stopni Celsjusza. To wystarczająco dużo, by odparować żelazo, ale nie tylko te ekstremalne temperatury fascynują naukowców. W ostatnich latach badacze zaobserwowali niezwykłe zjawisko wokół naszej planety, a blask ten może również rozwiązać jedną z największych tajemnic wszechświata. Efekt chwały jest spowodowany specjalnym atmosferycznym rozpraszaniem światła. Na Ziemi jest on wytwarzany przez mgliste góry lub gęste warstwy chmur, gdy promienie słoneczne uderzają w kropelki wody lub maleńkie aerozole, tworząc poświatę w kształcie pierścienia. Tworzy to promienną aureolę wokół cienia rzucanego na chmury. Dlaczego efekt ten występuje w środowisku egzoplanety takiej jak WASP siedemdziesiąt sześć b, pozostaje tajemnicą. Odpowiedź najprawdopodobniej leży w niezwykłej atmosferze tej planety. WASP siedemdziesiąt sześć b jest tightly locked to its star, czyli zawsze kieruje swoją dzienną stronę w kierunku Słońca, w czasie gdy nocna strona jest stale w ciemności. To prowadzi do niezwykle gorącej strony dziennej i zimnej strony nocnej. Na gorącej stronie dziennej WASP siedemdziesiąt sześć b metale takie jak żelazo parują i rozprzestrzeniają się w atmosferze. Silne wiatry przenoszą żelazną mgiełkę na chłodniejszą nocną stronę planety, gdzie ponownie się ochładza i skrapla. Wtedy żelazo faktycznie pada na WASP siedemdziesiąt sześć b, a te parujące i skraplające się chmury metalu zapewniają dokładnie takie warunki, aby uzyskać wspomniany efekt. Naukowcy podejrzewają, że gdy światło z pobliskiej gwiazdy uderza w te żelazne chmury, jest odbijane i rozpraszane, tworząc pierścieniową poświatę wokół planety. Ale teraz musimy przyjrzeć się prawdziwemu wrażeniu efektu blasku w tym świecie, ponieważ blask wokół WASP siedemdziesiąt sześć b to nie tylko fascynujący widok, ale także wskazanie egzotycznych procesów fizycznych. Na tej planecie i wokół niej zachodzą tak dziwne procesy, że musimy wątpić w prawdziwość fizyki absolutnej. Odkąd jesteśmy w stanie wykrywać coraz bardziej szalone efekty i egzoplanety za pomocą kosmicznego teleskopu Jamesa Webba, niektórzy naukowcy wątpią, czy możemy w ogóle zacząć opisywać i rozumieć wszechświat za pomocą naszej starej fizyki. Znajdujemy dziesiątki wyjątków od reguł, a wszechświat coraz bardziej przypomina szaloną dżunglę dziwactw, niemożliwości i naukowych stanów wyjątkowych. Subskrybuj kanał już teraz i bądź na bieżąco z każdym nowym filmem.